Łączy nas wspólna misja i jedno miejsce. W naszej kancelarii przekuwamy pasję w obowiązek niesienia pomocy. Jesteśmy tam, gdzie ludzie. Codziennie. Od ponad dekady walczymy w Twoim interesie. Długoletnie doświadczenie pozwoliło nam wygrać setki spraw. Pomagamy wszystkim. Od spraw, które mogą dotknąć każdego z nas, do największych podmiotów z branży deweloperskiej, transportowej czy sektora IT. Wygrywamy. A każda wygrana to wygrana naszych klientów. Jesteśmy BCP Law. Sprawy naszych klientów są naszą sprawą.